Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, ja jestem Unym, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale, tak jak widzicie, mamy kolejny filmik serii Tak czy nie. Tym razem analizowaliśmy sobie nadchodzącą edycję kolekcjonerską z gry Alone in the Dark. Ale zanim przejdziemy do analizy, serdecznie przypominam i zapraszam na moją stronę internetową grywalnie kropka p l, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze strony gamingu, technologii, którymi ja się osobiście zajmuję, moje recenzje, opinie, różnego rodzaju zapowiedzi i całe kompendium wiedzy kolekcjonera, które jest w jednym miejscu na tej oto stronie internetowej, tak więc będzie, będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie korzystać z jej tutaj dobrodziejstw. Mniej więcej jakoś w przyszłym tygodniu będę stronę przebudował o dodatkowe działy, tak więc bądź, żeby, tak żeby była, tak żeby w przyszłym tygodniu jakoś będę przebudował stronę, tak żebyście byli bardziej na bieżąco i troszkę niektóre rzeczy zostaną podzielone na działy, ale to wam powiem później. No i mamy tutaj naszą edycję kolekcjonerską. Premiera tego wydania jest zaplanowana na dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Edycja będzie dostępna na P C, Xbox Series X oraz PlayStation pięć. Skład całej tej oto edycji jest taki, jak tutaj widzicie na tej grafice koncepcyjnej. Mamy tutaj dwudziestosześciocentymetrową figurkę Mrocznego Człowieka, czyli ta tutaj pośrodku, grę na wybraną platformę przez nas, Steelbooka, dziesięciocentymetrową miniaturową figurkę, tą na samej dole, która w ogóle nie wygląda. Zestaw cyfrowy zawartości, mamy tutaj zawieszkę, e, tu jest zapisane do, a zawieszkę na drzwi. E, gdzie jest ta zawieszka na drzwi? To jest zawieszka na drzwi. Dobra, może być. Zestaw naklejek na ści-, zestaw naklejek ściennych. I to w sumie tyle. I najważniejsza informacja tego oto wydania jest taka, że to jest limitowany nakład pięć tysięcy sztuk na cały świat. Tak jak T H Q zapowiedziało, tak też robi. Zakład, słuchajcie, moi drodzy, będzie tutaj ograniczony i mamy tak. Numery od jeden do dwudziestu będą na wyłączność Nordic, e, Vienna Store. E, numery pozostałe będą w normalnym sklepie wraz w sklepach tych ró-, ogólnych światowych, a ostatni numer pięć tysięcy trafi do jakiegoś tam archiwum. Tak samo będzie w przypadku C-, P C, wersji P C, n-, e, pudełkowej będzie tylko trzy i pół tysiąca sztuk. Więc zobaczymy, jak im się to przyjmie na P C-tach. Jeśli będzie, jeśli to wypali, no to to samo pewnie czeka konsolę. No i najważniejsza informacja to jest cena tego oto wydania. Pamiętajcie, że chcielibyście zakupić tą edycję kolekcjonerską, to linki na mojej stronie internetowej są w-, odsyłające do poszczególnych sklepów, więc śledźcie każdą, e, rzecz, jaką chcecie kupić u mnie na stronie, bo uzupełniam je o aktualne oferty. A jeżeli takiej oferty nie ma, to piszcie mi w komentarzu bądź na priwa, ja wtedy taką ofertę niezwłocznie dodam. Ta oto edycja kolekcjonerska została wyceniona na zaokrągleniu w sumie w zależności od sklepów na dziewięćset złotych. Tak. Ogólnie, jeżeli mielibyśmy ocenić edycję pod względem składu czy ilości oferowanych tutaj nam przedmiotów, wydaje mi się, że jest jak najbardziej na plus. Do tego nie mogę się przyczepić, bo naprawdę mam bardzo tu, tutaj dużo różnorodnych dupereli.
Brakuje mi tu chyba do szczęścia jakiegoś zestawu litografii bądź mm, artbooka, no i jeszcze soundtrack by się przydał. Jednakże jeżeli przyjrzymy się temu wszystkiemu z bliska, no to większość elementów wygląda jak kupa. Dlaczego? Dlatego, że e, no ta zawieszka, słuchajcie, na drzwi dupy nie urywa. Zwykły kartonik tutaj taki wycięty. Ciekawa creepy tutaj, e, creepy takie dziecko. Tandetny sznurek, zwykły, prosty. Ta figurka, która lepiej wygląda na grafice koncepcyjnej samego pudełka niż ona sama. Wygląda ona tak, widać, że wieje tu takim bardzo tandetnym plastikiem i pustą podstawką. No nie, no niezbyt ona mi się podoba, a to co mamy tu w ogóle, to miniaturową figurkę. Tego się boję chyba najbardziej, bo to wygląda tak jak mała Aloy, którą mieliśmy kiedyś tam wcześniej. Naklejki, spoko, w sumie tak nikt tego prawie nie używa. Pudełko, że jest grą, to jest zajebiście, jak najbardziej na plus. Kolekcjonerskie pudełko ogólne i pudełko osobne na figurkę. Chyba tak to będzie zrobione, zobaczymy. No i steelbook, który kompletnie dupy nie urywa. W ogóle plus jest taki, że to jest steelbook, ale no i też jest plus, że jest tytuł na grzbiecie i sama nazwa, a, świecący w ciemności. No i tak tego nie będziemy na to patrzeć, bo to jest e, zbędne akurat mi się wydaje, bo steelbook musi być zabezpieczony. Nie wiem, czy to jest wina tak z takiej wizualizacji, czy naprawdę ta edycja będzie tak słaba w tej oto kwocie i przy takim nakładzie limitowanym, nie mam pojęcia. No, powiem wam, że osobiście liczyłem na coś lepszego. Edycję można będzie zakupić tylko i wyłącznie w pięciu sklepach na terenie naszego kraju. Oferty obecne dostępne znajdują się na mojej stronie internetowej. Przypominam, to sobie tam e, zobaczcie. E, Mi się wydaje, że ta edycja jest bardziej tutaj stricte dla fanów tej oto gry i oni będą najbardziej zadowoleni. Ja tę edycję o-, oczywiście zarezerwowałem, jak to ja, i w zależności od zdolności finansowych i możliwości w okresie premiery postanowię, czy ją zakupię, czy też nie, jednakże na chwilę obecną wydaje mi się, że ten zakup jest mi naprawdę zbędny, szczególnie patrząc na tą figurkę. I wiem, że pierwsza część gry też chyba nie była jakby, ta poprzednia gierka nie była jakby tutaj hitem i jej wydanie tak samo. No dziewięćset złotych. Hmm, powiem wam szczerze, że gdyby to kosztowało około sześćset, no to jeszcze mógłbym się zastanowić, ale dziewięćset złotych za to, no nie. Jednak te nakłady limitowane, tak jak mówiłem, troszeczkę podbijają cenę, ale tego mam troszkę więcej niż w przypadku Jagged Alliance trójki, który też unboxing robiłem na moim kanale. Tak więc czekam na wasze komentarze, dajcie mi znać, co wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej. Ja jestem wprost świadomy swojej decyzji i opinii i mówię jedno wielkie nie. Naprawdę, jakoś ona do mnie zbytnio nie przemawia, mimo że lubię mroczne klimaty, to tu no Coś poszło nie tak, za bardzo jakoś karykaturalnie zostało to wszystko stworzone. Ja wam serdecznie dziękuję, dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej. Z miłą chęcią z wami porozmawiam, pamiętajcie łapkę w górę, subskrypcja i koniecznie odwiedzajcie moje pozostałe media. Tak więc dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!